Cześć, cześć, króciutkie wideo. No tu jeszcze lampy widać za mną, no trudno. <laughs> Króciutkie wideo z, z, no, można powiedzieć, z przygotowywania prezentacji, tak, na, na nasze spotkanie webinarowe i chciałbym Ci tylko tak króciutko po-, pokazać, o co tu chodzi, tak, zobacz. Dlaczego ja o tym mówię, że warto jest mieć dźwignię abonamentową w swoich działaniach. Zobacz. No nie mogę Ci pokazać po prostu, jaka to jest firma, tak, no bo to no, nie życzyłaby sobie, ja też sobie nie życzył, jakby ktoś tak pokazywał i tak dalej, bo to są dane poufne tylko dla, dla partnerów i tak dalej. No ale jakby chcę tylko skalę zjawiska, zobacz. Masz um, wszystkich tutaj w strukturze trzy tysiące czterysta dwadzieścia jeden osób na przykład, tak? A miesięczna aktywność mamy siedemdziesiąt osiem osób. W poprzednim okresie tam jest sto czterdzieści siedem osób, tak? Czyli to jest cztery przecinek dwadzieścia dziewięć procent. To, czyli to oznacza, że jakbyśmy to wzięli miesiąc do miesiąca, to jest pięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt pięć procent twojej roboty psu, poszło psu na budę. Tak? Czyli zobacz, ty musiałeś wprowadzić te osoby, musiałeś dopilnować, musiałeś coachować, musiałeś nadzorować, zresztą, no Boże, co ci będę mówił, tak? Wiesz dokładnie, co trzeba robić w biznesie sieciowym. I tak naprawdę cztery przecinek dwadzieścia dziewięć procent z osób, które weszły do biznesu, robi miesięczną aktywność. Teraz jak się zalogujemy na przykład do C R M-u abonamentowego, <clears throat> to masz w tym na przykład okresie masz osiemdziesiąt dziewięć procent faktur opłaconych, przeterminowany, to akurat bierze tam z kilku miesięcy, no ale powiedzmy, niech to, nawet jak to by było z poprzedniego okresu, że czterdzieści procent opłaconych w terminie, sześćdziesiąt procent po terminie, no różnie to bywa, tak, ten system bierze tak, że na przykład, nie wiem, jeden dzień po terminie już masz, no to jest przeterminowane, tak, one i tak docelowo spłyną, bo to jest abonament, tak, wiadomo, niektórzy tam dziesięć procent, piętnaście procent może od, od, odpaść po prostu z różnych przyczyn, tak, braku środków na karcie i tak dalej, ale tak to wygląda. I teraz zobacz, mamy porównanie, nawet niech to będzie te czterdzieści procent opłacone, to jest różnica, tak, czyli, czyli w abonamencie jesteś wynagradzany dziesięciokrotnie więcej, jakby dziesięciokrotnie bardziej efektywnie, może tak, niż, niż po prostu bez abonamentu. Tak. No właśnie, no i wiesz, to można było dużo na ten temat mówić, ale rozumiesz, co, co to znaczy na przykład mieć czterdziestoprocentową aktywność z trzech tysięcy czterystu osób, a co znaczy mieć cztery dwadzieścia dziewięć, tak? Dziesięciokrotnie więcej, czyli tu byś miał tysiąc, tysiąc czterysta siedemdziesiąt osób aktywnych, tak? A nie sto czterdzieści siedem.
Rozumiesz sprawę? No właśnie, a przecież to jest gra o twoją wolność, o twoją niezależność, o, <clears throat> o czas i pieniądze, także myślę, że warto by było, znaczy warto, nie wiem czy warto, tak? Ja już kiedyś podjąłem tą decyzję. Ta sama praca, bo rozumiesz, czy to wprowadzisz w abonamenty, czy do takiego biznesu, to jest ta sama praca, to ten sam czas, te same chęci, jakby wysiłki i tak dalej, ale wynagrodzenie zupełnie inne. Także jeśli chcesz się dowiedzieć, jak to można zrobić, jak możemy to razem z- zrobić, jak możemy ostro zadziałać i po prostu jakby wystartować po twoją wolność finansową, no to będziesz miał linka gdzieś na dole, u góry. I do zobaczenia na spotkaniu online. Trzymaj się, pozdrawiam, cześć, cześć.